Siemaneczko, z tej strony Pandi, witam w kolejnym odcinku z gry Cyberpunk. W dzisiejszym odcinku będziemy oczywiście kontynuować trzecią część nocy, to jest oczywiście misja Judy, mamy porozmawiać z nią. Dziękuję za wszystkie łapki i subskrypcje po ostatnich odcinkach, jesteście wielcy, dziesięć łapek utrzymywane praktycznie na każdym odcinku, podoba mi się. Oczywiście każdą nową osobę zapraszam do subskrypcji, o odwiedzenie mojego kanału, jeśli chodzi o nowe filmy, będzie mi bardzo miło. No i chciałbym, żebyście udostępniali bardziej moje odcinki, bo jestem dumny z tego, co na razie jest. Dzisiaj mamy porozmawiać z Judy, jestem ciekaw, jak będzie przed nami ogromne miasto i neon, mam zrozumieć, taki w górę. Fajnie to wygląda. No widać, że to miasto przyszłości tak naprawdę, Night City, ale dobrze, tutaj sobie zrobiłem taką ładną podstawkę, specjalnie, żeby sobie zrobić takie tło, ale już będziemy przechodzić do Judy. Jestem ciekaw, jaka to będzie długa misja, bo poprzednie były naprawdę ogromne. Jeśli to będzie tylko rozmowa, będzie śmiesznie. Takamura do nas napisało. Co chodzi? Otwórzmy, co on do nas pisze. Takamura. Hmm, mhm. Dobra, do zobaczenia, dobra, może być. Cieszymy się niezmiernie i wchodzimy. Jestem ciekaw, czy tu jakieś, jakieś pierdoły będą, bo to zawsze warto zbierać. Co robić pod Judy, jestem ciekaw. Okej, wyższe piętro. Musimy iść, tego nie ma. Otwórzmy. Mieszkanie Judy.
Zasnęła. Tak myślę. W każdym razie ma zamknięte oczy i przestała się trząść. Gdyby nie było mi jej tak żal, to chyba bym ją zabiła.
Jak się czuję?
A jak myślisz? To miasto zabrało jej wszystko, co miała. Osuwała się coraz niżej, a ręce wyciągały się w jej stronę tylko po to, żeby zabrać jeszcze więcej. Teraz jest w jakimś transie, jakby się całkiem zapadła w siebie.
Mm.
Prawie nie reaguje na otoczenie.
Okej. No to kiepsko.
Nie chciałam jej grzebać w mózgu. Bardzo nie chciałam. Gdyby nie to, że to ty ją uratowałeś, nie zrobiłabym tego.
Wielkie słowa. Trzy. No nie, no no. Bo to jak zapytałem, to głupota, nie? Jak się nie, nie oddycha w skrócie.
Czemu jesteś na nią taka wściekła?
Kiedy mnie poprosiłeś, żebym poszukała nagrań na jej chipie behawioralnym, byłam wściekła na ciebie.
Przecież wiesz, że muszę.
Wiem.
W takim razie nie rozumiem, dlaczego.
Zaraz zrozumiesz. Pokażę ci braindance, które znalazłam.
Zapytajmy o to pierwsze.
Ile udało ci się zgrać tych braindance'ów?
Dwa, z czego jeden jest niezrozumiały. Reszta nagrań była w podobnym stanie co Evelyn.
Rozumiem, że ty już je widziałaś.
Tak. Musiałam się mocno napracować, żeby je poskładać w coś sensownego.
No to.
Ale nie chcę ci narzucać moich wniosków. Lepiej, żebyś sam to ocenił.
To zapytajmy ją od razu.
Okej, pokaż mi.
Daj mi sekundę, zaraz wszystko ustawię.
Dobra, ty ustawiaj, a ja sobie...
Sprawdzimy, czy laleczce faktycznie odjęło mowę.
Chodź, Wi. No, nie wygląda to najlepiej.
Weźmy sobie Z, przeczytajmy. Możecie sobie teraz stopnąć i przeczytać, jak chcecie dowiedzieć się czegoś. Tu jeszcze mamy drugą drzazgę. Dobrze takie drzazgi sobie zobaczyć czasami, przeczytać, może coś się odblokuje. Są też takie misje czasami. No, głupio będziemy pytać w ogóle o coś, ale zapytajmy jeden w obu, o ten jeden wątek.
Hej, jak się czujesz? Może potrzebujesz czegoś? Nie chcę cię dręczyć. Chcę tylko porozmawiać.
Mm-mm, nie będzie od, nam odpowiadała, to już jest pewne. Lepiej ją dotknąć po prostu sprawdzić.
Gładko to rozgrywasz.
Mm, zapytajmy.
Wiem, że to zły moment, ale muszę zapytać.
Niby dokonała.
Wiesz, jak można usunąć biochip? Znasz kogoś, kto potrafi to zrobić?
Nie, nie ma sensu według mnie pytać. Znaczy, co, co by Johnny zrobił? Johnny od razu by kopa zawalił i tyle by było pewnie. Po tym wszystkim. No dobra, tutaj widzę tak, że nic nie ma za bardzo. Tu mam oczywiście kolejną drzazgę, którą sobie przeczytamy. Yy, aha, no dobra, no to sobie skipnijcie, jak chcecie. Yy, hamburgerek, no wszamiemy sobie później. A tu, żeby się dostać. Kolejna drzazga, Boże, ile to jest drzazg, halo. Nowa drzazga, czemu bym... Dobra, no to, to takie kolejne. Aha, to fajnie, pięć drzazg w jednym mieszkaniu, nie? Zielona śmierć, ciekawa nazwa, nie powiem. Kolejna drzazga, Boże święty, ile tu tego jest wszystkiego. Instrukcja obsługi pojazdu, no to tak, jak ktoś chce wiedzieć, jak się obsługuje tego robocika fajnego, no to macie pole do popisu. Może się też czegoś nauczycie, hehe.
Siadaj.
Już siadam, czekaj, bo ty masz kurwa tutaj siódmą drzazgę. A ona mi każe usiąść. Wiesz, kaj można usiąść. Hmm, kolejny, proszę. No i siadamy chyba, tak? Mam zrozumieć tutaj. A ty tu jeszcze masz jedną drzazgę, którą nie mogę przeczytać. Halo, policja. No to chyba po będę musiał przeczytać. Dobra, to siadamy.
Dobra, zaczynajmy.
Dane były poważnie uszkodzone. Nie są w pełni edytowalne.
Okej, rozumiem. Dobrze, że w ogóle udało ci się je odzyskać.
Ale tu masz sprzęt w ogóle. Wow.
Mm, zaraz się załadują. Obraz jest kiepskiej jakości, ale robiłam co mogłam.
No dawaj, Ewi, dasz radę.
Na co mam zwrócić uwagę? Możesz się rozejrzeć, jeśli chcesz.
Okej, podczerwień.
Mam nagrać wszystkie urządzenia i zabezpieczenia.
Nie da się zobaczyć jej twarzy.
Ach, zazwyczaj jestem w stanie złamać takie szyfrowanie. Ale teraz nic z tego. To musi być wyspecjalizowana netrenerka.
Ta, albo z takimi współpracuję.
Dobra. Jeszcze na coś musimy zwrócić uwagę.
Na co mam
Dobra, mamy ten symbol.
No dobra, ja chyba wiem, co to jest.
No?
To są symbole Wewe.
Znasz się na tym?
Niespecjalnie. Nie na tyle, żeby wiedzieć, co oznaczają. Ale słyszałem, kto ich używa.
No?
To mogą być Voodoo Boys. To mój najlepszy strzał w tym momencie. Ale nie mam pewności.
Ten gang netrunnerów? Chyba ciężko będzie do nich dotrzeć. Ja bym nawet nie wiedziała, gdzie zacząć. Na co mam zwrócić uwagę?
Dobra, idźmy dalej.
Mam nagrać wszystkie urządzenia i zabezpieczenia.
Potrzebujemy widoku na całe pomieszczenie. Sami wyciągniemy z Braindance'u wszystko, co nam potrzebne.
Sprawdzić jego korespondencję?
Jeśli dasz radę zrobić to dyskretnie. Najważniejsze, żeby nie nabrał podejrzeń. Staraj się zachowywać jak zwykle.
A gdyby sam zaczął mówić coś o biochipie, czy mam...
Biochip? Gdzie o nim słyszałaś? Nie wtrącaj się do tego. Ty masz tylko nakręcić Braindance. Za to ci płacimy. To jest twoje jedyne zadanie.
Dobra, tam coś było. Okej, na dole mamy.
To chyba nic ważnego.
Może nie, ale wszystkie są z miejsc położonych w Pacyfice. A to nam zawęża pole poszukiwań.
Czy ma... Co teraz?
Czeka mnie wycieczka do Pacyfiki.
Mam... Biochipie, czy mam...
Biochip? Gdzie o nim słyszałaś? Nie wtrącaj się do tego. Ty masz tylko nakręcić Braindance.
Czy coś jeszcze usłyszymy? To jest dobre pytanie.
Za to ci płacimy. To jest twoje jedyne zadanie. Reszta cię nie dotyczy, jasne?
I koniec. To zamykamy, bo nic więcej chyba się nie dowiemy.
Dobra, Judy, mamy to.
I co myślisz?
Ta kobieta, która wynajęła Evelyn. Masz jakiś pomysł, kto to może być?
Nie. Przykro mi, Vi.
Już wiem, co się stało w chmurach.
No to dużo się nie dowiedzieliśmy.
To oni próbowali ją wypłaszczyć. Stąd jej zepsuty chip.
To była kara? Zorientowali się, że ich przerobiła?
Wiedziała o wiele więcej, niż się spodziewali.
To przed nimi uciekała.
Wygląda na to, że Evelyn nie była z nami do końca szczera.
To mało powiedziane.
No.
Gdybym wiedziała, w co ona się pakuje... O, jestem na nią taka wściekła.
Miała tylko nagrać Braindance. Niewiarygodne, że była w stanie na własną rękę zorganizować całą akcję w Konpeki Plaza i sprzątnąć biochip sprzed nosa swoim zleceniodawcom.
Czyli to ona zatrudniła was wszystkich. Ona to na siebie ściągnęła. I na ciebie też. Jest jeszcze jedno nagranie. Chcesz zobaczyć?
No, dawaj.
Dawaj. Chyba już nic więcej mnie nie zaskoczy.
Ho! Tego nie być pewny.
Oui, li ale, ou te gen
No, to będzie coś z dźwiękiem.
Po jakiemu ona gada?
Nie wiem, może po kreolsku? No skoro to Voodoo Boys.
Może. Sprawdzę, czy mam autotłumacz. A ty spróbuj się dostroić do częstotliwości telefonu. Ciekawe, co mówi druga strona. Mam? Poczekaj sekundę.
Chyba mówiła coś o Yorinobu.
Pewnie dlatego Evelyn zachowała to nagranie.
Hmm.
Wyłapałam coś jeszcze, jakby... Silverhand?
Musimy to przetłumaczyć. To musi być coś ważnego.
Spoko, znalazłam aktualizację do autotłumacza. Powinna być z tobą kompatybilna. Wgram ci.
Okej, przetłumaczy mi to? Halo?
Elaji nan yon ti poupe a deja ale?
Oui, li ale, ou te gen raison, monzè tou intelligent pour ça, pote bien.
Ou panse manmzèl ap fè nou gen pwoblèm?
Monzè pa enragé. On pli, c'est puis bon moyen nous gayer pour nous river son Yorinobu, faut que nous prenions chance là.
Mwen ta renmen kwè menm jan avè w ke Silverhand ap mennen nou dirèk sou Alt.
Ou gayon pi bon l'idée?
No to.
Très bien. Si vous décidez suspendre critiquer sa pense, à
Silverhand. I tu powraca nasz wątek. No, może nie aż tak główny, no ale coś będzie w tym kierunku na pewno. Oj.
Okej, Judy. Wystarczy.
Pytanie, czy to jest sens powiedzieć jej o nim.
Dobra, odłączam cię.
Dowiemy się zaraz, czy możemy w ogóle takie coś. Ona nie wie właśnie chyba.
Nie rozumiem, co do tego ma Johnny Silverhand. Przecież on zniknął lata temu. Wiesz, o co mogło chodzić?
O, i to jest pytanie za tysiąc punktów, czy jej powiedzieć, czy nie.
Ej, co ty wyprawiasz?
Powiedzmy. Nie wiem, jak to się potoczy, ale lepiej chyba powiedzieć, bo nie trzymajmy tego w tajemnicy.
Jego engram był na biochipie, który ukradliśmy.
N co?
Cyfrowy konstrukt osobowości. Chcę się nad tym spokojnie zastanowić. Dasz mi moment?
Mm, jasne.
Czyżby rozmowa z Johnem? No, chyba tak. To już Johnny już nie jest zadowolony.
Wiesz, kim oni są? Kim jest ta kobieta? Wiesz, jak do nich dotrzeć?
Kurwa, Wi. Byłem martwy przez pięćdziesiąt lat. Strasznie mi przykro, że nie mam teraz dla ciebie wszystkich rozwiązań, żeby ci je podać na pierdolonej, chromowanej tacy!
<laughs> No i Johnny się wkurwił. Niestety.
Czego ci ludzie mogą chcieć od Alt?
Nie wiem.
Nic nie podejrzewasz?
Nie wiem. Musimy przede wszystkim dotrzeć do tej netranerki. To jest teraz ważne. Wygląda na to, że wie o biochipie wystarczająco dużo, żeby nam pomóc.
Podobno nie wierzysz, że pomoc jest możliwa.
Po prostu znajdź tę laskę od Voodoo Boys.
Porozmawiać z Judy. Zaraz. Najpierw Jazzga. Zobaczmy, co to jest. Okej. Możecie sobie zatrzymać oczywiście, jeśli macie ochotę. No i pytanie, czy będzie opcja powiedzenia jej. No to będzie śmieszne. Przynajmniej dla niej. No zobaczymy zresztą.
Poczekaj. Masz jakiś pomysł, jak się skontaktować z Voodoo Boys?
Czemu pytasz? Boisz się, że ich naślę na Evelyn?
Nie. Nie ufałam ci z początku, ale teraz to się zmieniło.
Uuu.
Gdybyś chciał się na niej zemścić, to miałeś wiele okazji.
Więc skąd to pytanie?
Po prostu. Chcę, żeby ci się udało. Masz już plan?
Nie. Popytam na mieście, czas na mnie.
Wi, ogarnij się!
Pójdę już. Popytam ludzi, podzwonię.
No to powodzenia.
Podziękujemy jej.
Dzięki, Judy.
To ja dziękuję, Vi. Evelyn nigdy nie potrafiła właściwie oceniać ludzi. Gdyby ci się lepiej przyjrzała, to wszystko mogłoby się potoczyć inaczej.
Dobrze wiedzieć. Dzięki. No i opuszczamy mieszkanie. Pytanie, czy to będzie wszystko, czy będzie dalej kontynuacja. Zadzwonić musimy.
Zapisuję się, zadanie ukończone. Zadzwońmy i zobaczymy co dalej. I prawdopodobnie tyle będzie z misji, będzie bardzo krótki ten odcinek, z tego co widzę. No ale tak wyszło, no cóż, bywa czasami. Nowe zadanie, witaj w Pacyfice. No to, to będzie ciekawe na pewno zadanie. No i zadzwońmy, tak?
Wróćmy do rozmowy. Kiedy się spotkamy? Tak twarzą w twarz.
Nigdy. Ja nie mam imienia, nie mam nazwiska, nie mam twarzy. Dla ciebie jestem mister Hands, gość z telefonu. Bierz to albo spierdalaj.
<laughs> No to tyle.
Jak to się stało, że Pacyfika stała się twoją strefą wpływów?
Jestem jak ona. Kiedyś byłem kimś, dzisiaj latam pod radarem. W Pacyfice dzieje się więcej niż ludziom się wydaje. A jak się zorientują, to będzie za późno.
Okej.
Słyszałem, że Netwatch ostatnio bywa w twojej okolicy.
Otwarli mi nad G I M pierdolone wrota piekieł.
Okay.
Dobrali się siedzącym w netrunnerskich fotelach Voodoo Boysom do dupy tak, że w całej dzielnicy o połowę spadło zużycie prądu.
Wow.
Martwisz się?
A nam by się to w Polsce przydało.
Wiesz, co służy interesowi?
<laughs>
Status quo. A jak go nie ma, to interesy idą w pizdę. I następnym razem nie pytaj mnie o takie rzeczy przez telefon.
Okej.
Muszę kończyć.
Nie marnuj czasu.
Niby zadzwoniliśmy do niego.
Wie, co słychać?
Muszę nawiązać kontakt z Voodoo Boys. Najlepiej bezpośrednio z ich szefem.
A, od razu z grubej rury. Voodoo Boys przewodzi mamą Brigitte. Ciężko będzie się z nią skontaktować.
Okej.
Myślałem, że potrafisz załatwić wszystko.
Teraz brzmisz jak moja trzecia żona, kiedy chciała nową torebkę.
<laughs> Jakie to było piękne.
Mamą Brigitte? To jakiś pseudonim?
Nigdy nie miałem okazji zapytać osobiście. Wszyscy tak o niej mówią, ale raczej nie ma to religijnych konotacji.
<laughs>
Voodoo Boys traktują swoje kulturowe dziedzictwo dość swobodnie.
Nie robisz z nimi interesów?
Nie z samą górą. Zresztą oni tam wszyscy są tacy ważni, że ledwo chcą ze mną gadać. Jak chcesz, mogę spytać, czy da się coś załatwić. Tylko muszę wiedzieć, o co konkretnie chodzi.
Okej.
To prywatna sprawa.
Nie pomagasz mi.
Prawda. Nie chciałem tylko z ciekawości spytać go, czy to coś da, czy no wiecie, wybór opcji tej, tego diago, o Jezus, dialogowej. Yy, ale dobra, główny wątek.
Mam coś, na czym im zależy.
Serio? Chcesz coś opchnąć Voodoo Boys?
Oni nic od nas nie potrzebują. Wszystko mają własne. Tech, kontakty, układy, sieć. Ale dobra, jak chcesz. Zobaczę, co da się zrobić i oddzwonię do ciebie.
Okej. No to mamy kolejną misję, nie wiem czy główną, ale możliwe, że bardziej poboczną, ale może to być główny wątek. Yy, czekając na telefon od mister Handsa, znajdź sobie inne zajęcie. No dobra, czyli po prostu będzie trzeba coś innego zrobić. Jeśli chodzi o dziennik, dziennik, dziennik. Mamy tak, witaj w Pacyfice, to są od niego misje. Stary znajomy i tu mamy Takemurę chyba, tak? To jest misja i to są główne misje, czyli trzy mamy wątki główne. Na rozdrożach, to też jest fajne. trzydzieści tysięcy kasy mamy, więc jakoś to na pewno zagospodarujemy. Ale jeśli chodzi o wątek główny, w tym momencie to już będzie na tyle, bo będziemy robili poboczne, bo ich jest, jak widzicie, mnóstwo. Cyberpsychozy też tu mamy różne, więc będę prawdopodobnie to robić. Jeśli chodzi o autonomię, co to jest? Bardzo niskie. A, to jest ten wyścig. Kup pojazd i okej, no to fajnie, dobrze wiedzieć. Więc y, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, odcinek byłoby na tyle. Mam, że, mam, mam nadzieję, że się odcinek spodobał. Y, dowiedzieliśmy się co nieco, teraz będziemy oczywiście czekali na telefon y, od mister Hansona, y, więc zostawcie łapeczkę, subskrypcję, krótki odcinek, więc każdy może sobie zobaczyć, a dziesięć piętnaście minut odcinka to chyba każdy lubi, nie? Więc tyle ode mnie, trzymajcie się i do następnych odcinków. Nała!